Siemano, dzisiaj jest drugie podejście. <laughs> Drugie podejście, tylko mam nadzieję, że teraz mi się kamera nie znaczy tablet nie wywali. No i <laughs> jeśli fajnie, jeśli dobrze wszystko pójdzie, no to wtedy będę dobry. No to pójdźmy tutaj najpierw. O nie. Dobra, tutaj. Kurczę. Idę. Jeden. No. Więc gramy. Mam klasę bałwana, tak jak tamtego odcinka widzieliście. Dzięki w ogóle za jednego lajka. Ale <laughs> no to jakiś nie taki wyczyn dobry. Postaram się też bardzo dobrze coś, żeby wam się podobało wszystko. A nie tak, żeby na przykład mi się kamera wywaliła. To też bym chciał, żebyśmy <laughs> też uratowali wszystkie dzieci, nie? Bo wtedy nic tak nie mówiłam. I nie ratowałam, znaczy dużo, nie no, nie, nic nie mówiłem prawie, że nie ratowałam w ogóle dzieci. I teraz chcę uratować dzieci, wszystkie. Wszystkie, rozumiecie? Wszystkie. Wszystkie dzieci. I dajcie też znać, jeśli możecie wypisać w komentarzu, bo nie wiem, że niektórzy nie mogą. Czy właśnie już kiedyś w ogóle przeszliście tą twierdzę mikołajową. Bo ja przeszłam już to dużo razy. Z kolegą. Też, no w sumie nie, w sumie już wiem chyba, czemu tak się trochę nie odzywałam, bo no nie mam o czym gadać, nie? No ale no, jeśli też będziecie chcieli, no to, no dobra, to zrobię tak. Na 50 like, znaczy na 50 subskrypcji zrobię jakiś konkurs. Albo jakiś, nie wiem, że jakiegoś live'a, o, że ktoś będzie mógł ze mną zagrać na przykład. Jeśli oczywiście mnie lubicie, no nie wiem. Jeśli mnie nie lubicie, no to nie, ale no. Bardzo by było mi miło, nie? No. Jeszcze teraz musimy ogień rozpalić. To też będzie trochę trudne do szóstego poziomu. A wiem, że sam tego prawie że nie zrobię. Tylko że do piątego na bank zrobię. A trzeba mieć szósty poziom, żeby uratować ostatnie dziecko, więc... Chyba że tak się gdzieś indziej zrespi, tak blisko ten i będzie akurat już widać dziecko. I może by było mi się zabić ostatnio. No ścinaj się. W ogóle wy też tego nie lubicie, że macie tak na chyba 10 uderzeń. Kurde, to się te drewno ścina dopiero. Wow, dobra. Teraz idę, żeby stworzyć mapę.
Szybko, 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 szybko. Jeśli też słyszycie te dźwięki myszki, no to nie moja wina, bo tak myszka wydaje takie dźwięki. Projekt mapy. Eś, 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 eś. Tam jest dziecko. Idziemy po pierwsze dziecko. Idziemy po pierwsze dziecko. A tam noc. Kurde, no drugi, ja zawsze miałem drugiego dnia już dwie dzieci. Dwa dzieci znaczy. No to teraz tak nie będę miał. Czy jak gram z kolegami, to miałem wtedy dwa dzieci, ale tak to nie. Wow, to są dwa! Haha, spadliście. Pum, puć, lot. Dobra. A i w ogóle dziękuję, że dobiliście mi 13 subów, bo właśnie zobaczyłem, a przed chwilą, znaczy rano miałem w ogóle jeszcze 10. I dzięki za te 3 subskryby. Subskrybery. Subskrybery. Jak tam ten mam. Gdzie jest ten kolejny wilk? Tu jest? Nie. Nie gadajcie, że się zbugował. No nie. No nie, nie mówcie mi tak, że się zbugował. Nie. No ale mi tak nie mówcie. O! Aha, bo pewnie już od razu klucz tam został ten. No tak. Włóż dziecko do worka. Trochę to dziwnie brzmi, ale okej. Włóż dziecko do worka. Bo inaczej ci coś zrobię. No widzę, że mamy bardzo mały poziom ogniska. Czy nie, nie mamy aż tak mały, ale mały. Stek, stek. Tu. <clears throat> Dziecko jest wielkości tego. O, króliczą stopę. Musimy. Gdzie jest królicza stopa? Tu. Tu będzie. Będzie na pewno. Nie. Jednak nie. Podobno z siekiery lepiej wychodzą właśnie te królicze stopy. O, rzeczywiście, ej. To od teraz będę zabijał ciągle siekierą.
Tup. O. Siekiera. Motyka. Skóra wilka, no to idę tam. Tam było dużo tego. Wiem, że jeszcze dużo czasu zostało, więc tam na pewno dojdę. A, i gramy wtedy dopiero, gramy do tego, jak nie zginę, co nie? Bo tak to będzie za długo to trwało. A ja tylko, na razie tylko po skórę wilka. No gdzie tam był wilk? On się nie utopił? Ta gra nie ma w ogóle tych zasad. Aż tak. I takich realistycznych jakby, nie. No idziemy znów tam. Może tego wilka ominmy, bo ja nie chcę się z nim bić. Dziękuję. Ah, czemu tu tyle wilków? Nie gadajcie, że ja tutaj nie będę mógł. No nie. Nie no. Serio. No co? A, chociaż skrzynka jest. Tylko się nie odwracaj. Tylko się nie odwracaj, wilku. Błagam. Jest korpus. No dobra. Dziękuję. Że się nie odwróciłeś? Tylko tutaj jeszcze może. Dobra. Co tu się dzieje? Więcej drewna. Co tu? A, bo tu już noc zapadła, no serio. Nie. Jeszcze trochę. Błagam. Muszę jeszcze to. Może tamto? Jeśli mi nie wystarczy, nie wiem. Nie no, wystarczy chyba. Chyba wystarczy. Tak mi się wydaje. A nie jestem pewny. No, wystarczyło. Teraz tylko czekajcie na chwilę, bo do mnie ktoś dzwonił. Więc chwilę ten.
No hej, nie mogę odebrać, bo kolega mi broni. No jestem. Mhm. No, nie. Okej, no, nie. No tak, bo ja nie mam pochodni, a szczerze, bo nie umiem. No tak. Dobra. Uuu, jestem. O, coś wychodzi ze stawów. Żaby, serio. Nie. Tylko błagam, nie mówcie mi, że to są żaby. To są żaby. Ja ich dawno nie widziałam. Ale w sumie nawet ich zabiję. Po co tam? Dobra. To do ogniska idzie. No idziemy na żaby. Tu, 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 tu. A, bo tu też jest żaba. No zwolnij się, przecież cię bije. Czekaj, gdzie? No, ona do mnie idzie, no. Idealnie. Tylko jeśli z tego wypadały, znaczy kolejne żaby? Chyba nie. <gasps> Jednak tak!
Błagam, no nie. To jest wkurzające. Nie, ja nie chcę. No i mam przesrane. Jeśli teraz zginę. No nie. W ogóle na początku to miał być świąteczny jakiś odcinek, ale przerobiło się to w 99 nocy, bo nie miałam w co zagrać. Więc tak oto powstał ten odcinek. A pewnie nikt się o to nie pytał, nie? No, wiem o tym. W ogóle jeśli będzie 5 łapeczek chociaż w górę pod tym filmikiem, to znaczy, że po prostu lubicie oglądać moje filmiki i tak to będzie mi bardzo miło. No ale no. Ojeju. No ale jeśli naprawdę nie lubicie mnie oglądać, no to nie musicie, nie? Tylko że fajnie by mi było, chociaż nawet jakbyście zostawili jedna, czy trzy, albo co dwa na przykład, bo pod ostatnim odcinkiem mam tylko jedną. Trochę mi smutno. Chciałbym mieć. Moje marzenie to jest 100 tysięcy tych subów. <sighs> Ale mi się to marzy. Jeszcze kiedyś pamiętam, jak próbowałam pierwszą miniaturkę zrobić i mi się nie udało, bo to było na konsoli, nie? A teraz już wiem. A jaka jest godzina? Muszę to sprawdzić. 14. No to jeszcze długo. Mogę jeszcze nagrywać. Ale no. Przecież to w ogóle prawie że nie rośnie. No co to ma być? Oj. Czemu to dziecko nie obronią mnie w ogóle? No i czemu go nie bijecie, a mnie bijecie? Czemu też jest człowiekiem? Znaczy Robloxowym człowiekiem. Ludzikiem komputerowym. Dyś, dyś, dykin, dyś. Idziemy. A, muszę wziąć klucz. Tylko z innych stołów też muszę chyba wziąć, bo nie, już nie pamiętam jak tutaj w ogóle, jak to się robiło. No to jest są klucze. Tam jest skrzynia. O, akurat dzisiaj, jak wstawiłem klucz.
Kto by się spodziewał, że nie można tam wchodzić? Przecież tam jest wielka żaba. Błagam. Zabiję wszystkie z siekiery. Mówię wam. Co tu się dzieje? Ej, dajcie jeszcze znać, czy wy macie takie grupy klasowe, gdzie ciągle nawalają wiadomościami. <gasps> Ale co? Tu można dropnąć wędkę, znaczy tą, klucz. Co jak po co mi to? Nie chcę i tak tego robić. A właśnie, mogę iść po kolejne dziecko? Tylko nie wiem, jak z ogniskiem. Się właśnie o nie boję. Dobra. <sighs> Są te wilki? Tak. O nie no! Po co ty tam... No nie, po co tak się biłeś, Wojtek? No, czy mogłeś tak samo zawsze jak wtedy? Nie. Dobra. Czyli tak jak mówię, jak zginę, to kończę. Dobra, to pa.